Witam was, widzowie drodzy, w tym oto odcinku. Plants vs Zombie 1. To jest drugi odcinek. Tak w ogóle mogę zrobić własnego zombie. Szczerze, nie mam pomysłu. W sensie dosłownie nie mam pomysłu. Może będzie na odcinku kiedyś robiony, ale na pewno nie teraz. Nie teraz. A więc właśnie to. A tak wracając, to jeszcze chciałbym taki jeden achievement zdobyć. I to chciałbym na odcinku. I to jest taki pewien fajny achievement. Chińczycy. O, dziwne, nie dostałem powiadomienia ze Steam. A w ogóle taka ciekawostka, ja mam tą grę. Kiedyś będzie ogrywana na kanale. Ale dziwne. O, w wersji telefonicznej był za to achievement. Był. A ja wracam. <laughs> Uff, jej, co się stało? Kwiatuszki i... Straszne. Normalnie cringe będę tu chyba robił. Niewygodnie mi się siedzi na fotelu, zaczekajcie. Straszna niewygoda jest. O, muszę zmienić sobie. Chwila. Dobra, jestem. A w ogóle pokażę wam sztuczkę, bo jeśli się nie mylę, jeżeli coś wpiszę na klawiaturze, to co się stanie? O, nie, zaraz. Oj. A. Nie, nie mogę użyć. Nie, nie mogę użyć, szkoda. To jest komenda, żeby zombiaki tańczyły. Powiem wam szczerze, w ogóle mamy Snowpea. Bardzo spokojny odcinek. Nie, tak szczerze nie mam co mówić. Nie mam bardzo pomysłu takiego, żeby coś powiedzieć. Jakby ja wam nie będę zdradzał, z jakich gier z serii Plants vs Zombie chciałbym nagrać. Nie zdradzę wam. Na pewno dzisiaj się nie będzie działo to, co w poprzednim odcinku. No i co? Myślę, że to dobry, dobry pomysł, żeby zakończyć w tym momencie odcinek, a więc widzowie, żegnam się z wami, nara.
Nie, dobra, tak dosłownie żartowałem. Moja moc montażu jest piękna. Żegnam się już z widzami, ale to są smutne czasy. Że w dzisiejszych czasach odcinki są takie <laughs> krótkie. Nie, szczerze, nie wiem. Powinienem zrobić taki Q&A, że gram Plants vs Zombies i takie przykładowo, że ile masz lat? Nie mogę zdradzić. Dowiecie się w swoim czasie. Nie wiem. Kiedyś się dowiecie. Ale w swoim czasie. Nie wiem, czy wam spoilerować, jakie mam plany wobec tej serii. Ale pamiętajcie, ci co będą śledzić uważnie tą serię, to niechaj wiedzą, że w sensie ci co będą regularnie śledzić i dotarli do tego momentu, to niech wiedzą, że koniec wyda się fałszywy tej serii z Plants vs Zombie 1. Wyda się fałszywy, bo jest pewna rzecz. I teraz jest powód, żeby oglądać w pełni odcinki. <laughs> Będę wam mówił o przeciekach. Nie, dobra. O, z takich przecieków to... Albo nie, dowiecie się w swoim czasie. Powiem to na tym odcinku, na którym który się pojawi. W tą sobotę postaram się. Nie, szczerze dzisiaj mi aż tak nie odbija. Jak w ostatnim odcinku robiłem i takie boom. To mi dzisiaj aż tak nie odbija, powiem szczerze. O, dam wam, nie, nie będę wam dawał przecieku, kiedy mam zamiar skończyć ten odcinek. Nie, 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 nie. Czas pokaże. Bóg poprzez czas pokaże. Powiedzmy o tak. Nie no, dzisiaj jestem nudny. Dzisiaj jestem autentycznie nudny. A w ogóle nie uwierzycie coś... O, właśnie. Opowiem wam, drodzy widzowie, story life. <laughs> Dobra, nie wnikam, tak jest, jak się nagrywa filmy bez tego scenariusza. Ale powiem wam historię odnośnie jednej rzeczy. Spotkałem widza. I to angielski widz. I nagrałem z nim film. I ten film się pojawi w sumie też w sobotę. I to nie jest to, co niektórzy mogą myśleć, że ten tajny projekt, o, nazwijmy to tak, Projekt X. Ci, co wiedzą, do czego to jest nawiązanie, to wiedzą. A ci, co nie wiedzą lub domyślają się, ale nie są pewni, niechaj zapytają w komentarzach.
W ogóle dzisiaj, o, na czas, kiedy to nagrywam, to jest środa. Ale wy to pewnie macie to w czwartek, bo w czwartek to montuję. Mam nadzieję, że w czwartek, ale to się na pewno pojawi w czwartek. Ale szczerze nie wiem. Dzisiaj aż tak nic fajnego się nie przydarzyło. Nie no, naprawdę, ja nie mam pomysłu. Ja nie mam pomysłu. Ja powinienem normalnie chyba wziąć telefon i jakieś ciekawostki o plancach. Na szczęście się interesowałem tą grą, a więc powiem wam jakieś ciekawostki. O. No to nie, zaczekajcie, nie ma tego zombiaka. Ale ci, co grali w to, to wiedzą, że jest taki zombie z balonem, że leci, leci. To ten zombie wyglądał na zasadzie jak inaczej. Jak pamiętam, to że on miał... Dosłownie jak jest taki helikopter, to taki... Nie wiem, jak to się nazywa. A jak jest ta górna część u helikoptera, że się tak kręci, o przykład to i tak się to kręci, to miał takie coś. Niestety nie wiem, jak to się nazywa. A to. Drugą ciekawostką jest taka druga ciekawostka, że jak tu się przypatrzycie, to jest Boom Bombs, jak pamiętam, i coś tam. Nie pamiętam niestety, co to było dokładnie, ale to jest stara nazwa gry. O, tu będziecie widzieć dokładnie. O, widać. Bloom x Dom. Seeds. Lokalnie to jest Bloom x Dom. Tak się kiedyś gra ta miała nazywać. Ach, mamy Champera. Ciekawostka? O. A ciekawostka, Champer jest najlepszą postacią do speedrunowania. Tak wynika z filmu, który trochę oglądałem. Jestem z tego dumny. Ta i ta. I kolejna runda. Nie, no dzisiaj odcinek nudny. I teraz przez cały odcinek teraz będę mówił, jaki to nudny jest. Ja nie wiem, powinienem mieć jakiś sztuczny humor. Nie, nie, nie zrobię wam to. Nie chcę też się wypalić. Ja to robię bardziej z przyjemności. Ale tak wam... Nie, to nie będzie w sumie żaden spoiler, ale jakbyście chcieli, żebym coś nagrał, to ja to nagram. No więc, grajmy. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie, żebym coś nagrał, to ja to nagram. Postaram się przynajmniej.
Gdzie idzie zombie? La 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 la. La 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 la. Zmarnowałem słoneczka i jestem z tego szczęśliwy. Ja jestem kruchy. Ja jestem kruchy. To wszystko dla kontentu robię. O! Słonecznik też zrobiłem dla kontentu. Dla kontentu. Teraz powinienem robić takie filmy, że skoczyłem do basenu z kuleczkami w miejscu publicznym dla kontentu. <laughs> Dla jako wyzwanie od przyjaciela. O, <laughs> przyjaciela, który nie istniał. <laughs> Ja dobra, nabijam się z youtuberów. Marzeniem jest... Mam takie jedno marzenie, że kiedyś będą newsy, to żeby się pojawić w jakichś newsach od jakiegoś youtubera. Nie wiem, czy to minecraftowych, czy jakich tamkolwiek. To by było śmieszne, jakby moje sigmowice się wybiły. Generalnie nagrywam bardziej content dziecięcy, ale chciałbym bardzo od tego odejść. A to z tej przyczyny, że szczerze ja nie chcę być kojarzony z dziećmi, za duży obowiązek. Bo ja później... <laughs> Nie. Za chwilę wam powiem, o co mi chodzi, ale to jest za duży obowiązek, a później <laughs> mogą przyjść tacy rodzice z tyłu, mogą powiedzieć, że nie. Nie, czekaj, parę myśli naraz chodzi. Masło maślane tak zwane. Czyli coś, co... Nie wiem, nie wyjaśnię tego, ale bardzo dziwnie brzmi. Ale przyjdą tacy rodzice, którzy będą mówić, że ja robię szkodliwy content, który będzie wyglądał w stylu, że w dzisiejszym... Czekajcie. Postać muszę wymyśleć. O, kostka masła. W dzisiejszym odcinku ja, Krzysztof Panda z kostką masła i zrobimy coś tam. O, przerzuci się na content dziecięcy. Zmieniłem zdanie, jednak się przerzucam na content dziecięcy. Patrząc na to, że dużo najprawdopodobniej z tego zarabiają, to ja się przerzucam i będę nagrywać dla dzieci filmy na zasadzie to co Pimpek i Luczek. Będę nagrywał piosenki o kości, że nie powiem teraz tego, bo mam nadzieję, że nie zdejmą filmu, ale ci co słuchali fragment z kością, jak się zaprzyjaźnili, to ja będę takie coś nagrał samo, tylko że o kotach. Co koty lubią? Nie, może jednak nie myszy. O chomikach, o, jedzonko. Że jedzonko nas łączy i takie będzie, że... Nie, dobra, przepraszam, ja nie mogę po prostu.
I później z nim jeszcze współpraca. <laughs> Nie, nie, ja nie mogę. To ja zrobię dzieciom krzywdę. Ja nie lubię robić dzieciom krzywdę. Ja się zastanawiam, po co brałem tak do tego champera, skoro on nic tu mi nie robi. Przynajmniej niech za coś się przyda. Niech je sobie, niech je. O, ja wam powiem taką ciekawostkę, że ja mam taką jedną... Ja mam parę mięsożernych roślin, ale tylko mi przeżył dzbanecznik. Nie no, dam wam w montażu. Tu wygląd dzbanecznika i też wygląd muchołówki amerykańskiej, a to dlatego, że ja mam takie rośliny w domu. Muchołówka mi niestety umiera, ale dzbanecznik, jaki on piękny jest. Co ja mam wam powiedzieć? Bum, bum. <laughs> Ja serio, naprawdę bardzo pięknie rośnie. Mi. Tylko dużo pije wody. Myślę, że jest bardzo prosty w karmieniu. Nie ma wymogów, że to musi być duże, czy tam małe. Mówię wam serio. Szczerze? Ja mam łopatę, będę kopał dziurę. O, zrobię kiedyś... Może zrobię takiego moda na zasadzie chamski Plants vs Zombie, że bierzesz łopatę i niechcący klikniesz i tu dziura, która już nigdy nie zniknie. Aż do końca poziomu. Może. O nie, jakie to by było chamskie. Chamski mod. Ej. O nie, ja nie zabrałem roślinki jednej. Nie zabrałem Snowy. Jak ja to zrobiłem? Ale za to mamy Peashootera, który strzela dwoma groszkami. Jak to się nazywa? Repeater. Właśnie repeatera. I mamy potato. Ziemniaczka. Słodziutkiego ziemniaczka. Słodziutkiego ziemniaczka, który wybucha. Normalny ogród. To jest najnormalniejszy ogród. Nie było tak, że brano coś radioaktywnego i podlewano tym rośliny. To jest najnormalniejszy ogród. Mamy przykładowo sunflowery, które produkują słoneczka. Spadające gwiazdy chyba, jak mam rozumieć. Czyli sunflowery. Mamy ziemniaczki, bardzo miłe i słodkie. Powiem wam tak szczerze.
Z doświadczenia wiem. Czego więcej człowiekowi jest potrzebne? O, już dobrze jest. Nie, nie działa ten skrót. Tak, cheat. Odpalam cheat. Ale czego więcej człowiekowi jest potrzeba? Mamy zombiaki, mamy ten stres. Jeżeli roślinki nie dadzą rady, to zombiaki nam zjedzą mózg. Czego więcej człowiekowi trzeba, ja tak powiem szczerze. Co nam TikTok, co nam YouTube. Zróbmy taki ogród zróbmy. I to jest bardzo mądre, ponieważ spójrzcie. Będziemy zdrowi, będziemy mieli, niektórzy zamienią się zombie, nie, będziemy mieli żyjące roślinki. Czego więcej trzeba chcieć? No zobaczcie po prostu na te roślinki. One są słodkie. Chociaż to nie jest tak, że ja to mówię dla kontentu. Nie, nie, co? Ja bym nigdy bym tego nie zrobił. Śmieszne jest to. Trochę odpłynę tematu, ale będzie na temat tej gry. Śmieszy mnie to, że normalnie my już dochodzimy powoli do 20 minut, a chcę, żeby te filmy trwały po 20. Jak to jest? Ja nie myślałem, że my skończymy na nocnym poziomie. Ja chyba za wolną... W sensie za wolną grą. To normalnie muszę właśnie takie rzeczy robić. To jest już aż śmieszne. Ja muszę stawiać też w sumie tych jumperów. Bo to co było w speedrunie, to one pozwalają szybko speedrunować. A ja wam tak powiem szczerze, że ja czerpię przyjemność jak tak gram. Ja spokojnie w sumie. Nie, żartowałem. Ja wam powiem tak szczerze, że ja tylko nie mam muzyki w tych filmach. Tylko dlatego, że ja się boję o prawa autorskie. W sensie oryginalnego soundtracku z gry. Ja nie chcę, żeby mi film albo zdjęli, albo... W sumie nic by złego nie zrobili, ale... Zdjęli... Nie, ja nie wiem, mówię głupoty. Teraz się zastanawiam, co ja chciałem powiedzieć. Ale nie, znaczy nie chcę też, żeby to trafiło do mniejszej grupy odbiorców. Bo chcę, żeby faktycznie ten kanał mógł żyć. Chciałbym mieć po prostu takich widzów stałych, ale na szczęście mam.
To jest dobry pomysł, żeby postawić ziemniaczka, albowiem ziemniaczki są słodkie i niewinne. I chyba tak mi się zdaje. Z doświadczenia... Doświadczenia są takie... Są słodkie i milutkie, jak się ich nie wkurzy. Co to jest? Czekajcie. Przeczytam to takie Crazy Dave. A czyli zombie będą mnie atakować i też siema zombie. Nie mogliście mi dać do skrzynki. Tej skrzynki. Ja, gdzieś tu powinna być skrzynka. O, czekajcie. Mogą mi za to zdjąć muzykę. Mogą, w sensie film. Ale ta muzyka, posłuchajcie sami tą muzykę. O. Mogą mi za to zdjąć film i to nie przeszkadza. Niech zdejmą. Ale dla muzyki zrobię wszystko. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Widać, że jestem wiernym graczem Plants vs Zombie. Ta muzyka jest po prostu dla moich uszu. Nie wiem, powinien być taki mem. Brakuje mi takiego mema, nie wiem, czy jest nawet taki mem, ale mem, że jest takie coś takie wspaniałe. Aż wam sprawdzę chyba. Nie chce mi się montować aż długo. Niestety mam dużo rzeczy do pisania i uczenia się. Więc ja to muszę dobrze zorganizować czas, bo inaczej może być źle. Bum bum. Bum bum. Bum. <laughs> Nie, dobra, ja się śmieję tylko z własnej głupoty, że ja dosłownie wziąłem takie coś i a zmarnujmy sobie, co tam. Nie no, to się nazywa speedrun. Wy to zrozumiecie kiedyś. Dla dobra ludzkości to zrozumiecie. Nie jest tak, że dla mojego dobra. Dla dobra ludzkości to zrozumiecie. No, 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 no. Ja normalnie tu speedrunuję. Ja zrobię speedrun tej całej gry. Musicie mi wierzyć. No słowo. Boom.
Boom. Jestem z siebie dumny z tego, co ja robię. Jestem z tego dumny, że ja nagrywam taki szczery content. Bo najprawdopodobniej ja to tylko dzieci mogą marzyć, żeby zagrać grę w wersji komputerowej. Znaczy, bez obrazy, ale tu chodzi mi, że wiecie, ci, co nie namówią rodziców, żeby im kupili tam za 15 chyba złotych, na Steamie to zainstalują za darmo na telefon. Chodzi mi o takie coś, co marzyłem za dziecka. Ale chociaż ja grałem w internecie w oryginalną treść tej gry. Więc to jest całkiem śmieszne. Ale chodzi mi po prostu o to, że i zapomniałem myśl. Jak ja to... Nie, dobra. Muszę poćwiczyć pamięć. Kiedyś nastaną takie czasy ciężkie, że ja normalnie będę włączał nagrywanie i takie... Czytam z kartki nazwę kanału. Krzysztof Panda, założony tego dnia. Witam was na kanale. Generalnie nagrywamy odcinek z gry, której nie pamiętam, ale jest dobrze ze mną. Nie, dobra, przepraszam. Ach, ta muzyka pobudza mnie, pobudza do życia. Jak ja to położyłem? Jak ja położyłem groszka? Ta muzyka mnie pobudza do życia. Tworzy to ze mną, że ja się staję silniejszy. Tym bardziej chcę zdobywać szczyty. Chcę oglądać... Nie, sobie nie oglądam TikToka i YouTube Short, ale... Chciałem powiedzieć, że chcę mniej oglądać. Chcę podróżować po świecie. Jestem Sigmą i rozwalę sobie bardzo ważną ochronę. Polecam. <laughs> Nie, ja sobie teraz wyobraziłem to, jak przyszłe pokolenie będzie oglądał mój film takie jakaś nauczycielka w stylu, a oto najnormalniejszy, jeden z dziwniejszych przypadków pokolenia Brainrot. Generalnie te pokolenie używało mnóstwo dziwnych słów. I przykładowo on użył raz w odcinku słowo Sigma, ale za to miał całą serię nazwaną Sigmowica. O, patrzcie, achievement dostałem. Gdzie moje Steam? No Steam nie uruchomi się. Ale oni szybko jedzą koperek. To <laughs> będzie zdrowy piesek. Mamy grzybka. Po tym levelu. Czekajcie. O, 20 minut już tak szybko zleciało. Ech, po tym levelu... Koniec. Kto czyta to, co mówi Crazy Dave? Ale tak dosłownie po tym levelu będzie...
Koniec jest bliski. Ale co to? Może jak przemienimy, no. Ale po tym levelu będzie koniec. Końcami. O nie! O, przepraszam, w tej części nie pamiętam, że są groby. Z grobu wychodzą... Nie no, co spoileruję wam. Raczej wiecie, ale wychodzą zombie. Jeszcze tak tylko pomyślałem sobie odnośnie bardzo dzieciaczki. W sensie ci, co mają... Nie ogarniają Steama i myślą, że to trzeba tylko... Że... To trzeba tylko, nie wiem, z banku... Nie wiem, jak to nazwać. Ale to nie wiem po prostu, jak to nazwać. Z banku lub czegoś innego. Kupować, to jest karta Steam. Wybieracie kwotę. Kupujecie, zdrapujecie. Nie wiem jak, nie wiecie co, nie będę o tym mówił, bo to nie jest kanał o tym Lotto. Pamiętam, tak się ta firma nazywa. Ale chodzi mi po prostu o to, że kupujecie, zdrapujecie coś na zasadzie zdrapki. I dodatkowo później, zaczekajcie, wprowadzacie kody na Steamie, są poradniki, jak zrobić. Kupujecie z portfela Steam, przykładowo Plants vs Zombie 1, ale musicie tylko tam podać dane przykładowo rodziców dla was, jako opiekunów, że wyrażają zgodę, więc już wiecie. Taka rada. Dla tych, nie no, raczej już rodzice się znają na tym, jak to robić. Ale dla tych, którzy się nie znają po prostu. Okej, dobra, czy powiem się coś śmiesznego. Nie powiem, bo to z prywatnego życia, ale... <laughs> Nie, dobra. O, mam pieniądze, patrzcie, mam pieniądze, mam pieniądze.
A więc generalnie tu przychodzi Krzysztof Panda z przyszłości. Montażysta tego kanału i przy okazji twórca. Ale nie ma tutaj dźwięku oprócz tego i Lofi Song. A to z tego powodu, że szczerze zastanawiam się, co ja tutaj mówiłem. Dosłownie coś niezrozumiałego. Nara!
Mam nadzieję, że zrozumieliście to, co powiedziałem. Ale to jest nasz koniec. Rozstaję się z wami, widzowie. No i żegnam was. Nara.